Z książki Maryja mówi do ciebie siostry Bożeny Marii Hanusiak, 26 października. Bezinteresowna służba to dar z siebie. Kiedy obdarowujesz bliźnich, otwierasz się na Boży dar. Dając, pomnażasz go w sobie. Otrzymując od Pana i dając człowiekowi, pomnażasz Bożą chwałę na ziemi. Dawaj z radością, w wolności serca. Pan cię potrzebuje. Bądź niejako przedłużeniem Jego rąk. Moje dziecko, posiadasz. Zostałeś przez Boga hojnie obdarowany. Gdy się modlisz, otwierając serce Duchowi Świętemu, nieustannie otrzymujesz dary. Duch sprawia, że odżywa całe bogactwo, jakie złożył w tobie Ojciec. Ten Duch rozpala w tobie ogień miłości. Miłość każe ci wychodzić do sióstr i braci. Po zwiastowaniu, idąc do Elżbiety, nie myślałam o sobie. Przepełniona radością, pragnęłam ją dzielić z moją krewną i być przy niej. Moje dziecko, bądź z tymi, którzy cię potrzebują. Dawaj im siebie, swój czas, swoje serce.